Siema, dzisiaj wam pokażę, jak z dwóch pasków ledów zrobiłem oświetlenie dla gekonów orzęsionych. Potrzebne rzeczy. W domu posiadałem dokładnie takie dwa paski. Do tego musiałem jeszcze dokupić transformator i połączyć to w jedną całość. Montaż. Montaż nie był zbyt skomplikowany, wystarczyło połączyć e, dwa paski LEDowe z transformatorem. Koszt. Za paski LEDów zapłaciłem zero złotych, ponieważ miałem je w domu. Transformator z wysyłką kosztował mnie trzydzieści pięć złotych. Więc całość kosztowała mnie nieco ponad trzydzieści złotych. Minusy. Paski te oddają jakieś tam ciepło, więc w upalne dni jak temperatura w terrarium zwiększa się tak stopień dwa, a jest to dosyć duża różnica, więc, więc w lato oświetlenie to niestety nie będę użytkował. Myślę, że efekt końcowy jest zadowalający.